Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim retro kanale. I dziś na stole, słuchajcie, Atari dla odmiany, nie Amstrad. Zresztą te ostatnie ferie zimowe miały być poświęcone właśnie Atari, konkretnie Atari 130XE, które Wam pokazałem tuż przed feriami, które przyniosłem ze szkoły właśnie po to, żeby w ferie się pobawić. No ale potem trafił się Amstrad, więc skończyło się na feriach amstradowych. No i póki mam Amstrada, też najczęściej zajmuję się Amstradem póki co, ale stwierdziłem, że słuchajcie, zagram też sobie na Atari. Szczególnie, że kupiłem tego karta A8 Pico Card. No i z tego karta, słuchajcie, odpalimy sobie dzisiaj grę. Może już w tle widzicie jaką, ja tu może wyłączę na chwilę graber. 07 Zgłoś się, słuchajcie, to jest gra tekstowa, gra w zasadzie dla którego typu gier kupiłem to Atari kiedyś dawno temu, to znaczy oczywiście moje 65XE, nie to konkretne, na którym teraz gramy. Chciałem grać w polskie tekstówki, tak? No i grałem w Mózg Procesor, grałem w Wyspę od Makada Soft, no i zagrałem w Sex Misję, natomiast no więcej nie grałem. Natomiast 07 Zgłoś się, no oczywiście kilka lat temu był to dość głośny tytuł. Gra została wydana, jak widzicie, przez Retronix w kilku wersjach chyba zresztą, no ale jest dostępna również za darmo na AtariOnline i tutaj mam plik Sex właśnie z tą grą i sobie w nią zagramy. Gra, słuchajcie, jest konwersją gry ZX Spectrum z 1993 roku, no i <laughs> tak, tamta gra jest okrutna, słuchajcie, przed chwilą sobie zobaczyłem filmik na YouTubie. No i tam no, wyglądało to nie najlepiej, natomiast ta wygląda bardzo ok. Jest paragrafówką, ale taką właśnie, słuchajcie, gdzie mamy opcję wyboru, czyli nie musimy wpisywać komendy jak w mózg procesorze, czy właśnie w tej wyspie od Makada Soft, o której sobie mówiliśmy, tylko możemy sobie opcje wybierać, no co czyni oczywiście tą grę sporo łatwiejszą, ponieważ no, tych opcji nie masz tak strasznie dużo, tak? Tak naprawdę, jeżeli wiemy, co robić, to grę możemy przejść bardzo szybko, natomiast my tu sobie popróbujemy różne opcje, no bo oczywiście jest tak, że w zasadzie te właściwe opcje to są te najmniej prawdopodobne, tak? I tak grając pierwszy raz bez opisu, to raczej byśmy ich nie wybierali, więc najpierw sobie popróbujemy różne opcje, a potem myślę, że na koniec tą grę sobie przejdę. Dobra, słuchajcie, gramy klawiaturą, więc tutaj joystick jest niepotrzebny. Mamy ekran tytułowy, mamy muzyczkę, 07 Zgłoś się, odpalamy i ruszamy. 07 Zgłoś się, wersja na komputery Atari. No i tutaj widzimy, że autorem jest Kas, Adam Mufi Sokołowski oraz Michał Caruso-Brzeziński, muzyka. No i jest też napisane, że wersja oryginalna wyszła na Spectruma. Dobra, Kuba Rozpruwacz, taki był tytuł?
Wydawało mi się, że też znalazłem jako 07 Zgłoś się. Dobra. No i co? Mamy obrazki, tak jak to w porządnych tekstówkach, czyli takim mózg w procesorze na przykład. No i mamy tekst. I poczytajmy sobie ten tekst, mianowicie tak. Porucznik Toporny, przebywający na wczasach FWP Klawisz, czy jakimś ośrodku wypoczynkowym nad Zalewem Koronowskim w Borach Tucholskich, przypadkowo natrafia na ślady opon BMW, po których rozpoznaje bezbłędnie, że w okolicy przebywa groźny aferzysta gospodarczy. Cień aferzysty zaćmiewa radość wypoczynku porucznikowi Topornemu. Wie on, że nikt nie wie, co właściwie knuje aferzysta, ale wie, że odnośne organa są pewne, że mogłoby to przynieść niepowetowane straty. No dobra. Porucznik Toporny stawia sobie ambitne cele. Ująć aferzystę, ustalić, co właściwie zamierzał popełnić. Ty jesteś porucznikiem Topornym. Działasz samotnie i nieoficjalnie, jesteś na urlopie. Czyha na ciebie wiele trudności i niebezpieczeństw. A przy tym musisz się spieszyć, bo każdy dzień zwłoki to strata 3 posiłków, w tym ośrodku Klawisz, opłaconych z góry. Czy starczy ci odwagi, żeby podjąć tą trudną grę? A co by było, jakbym dał nie? Bardzo słusznie. Aferzysty nie złapiesz, ale FWP Klawisz straciłeś tylko jeden obiad. Dobre i to. Dobra, awansu nie udało się uzyskać. Uzyskać oczywiście i gra zaczyna się od początku. Dobra, na ten ekran możemy trafić jeszcze parokrotnie, jeżeli podejmiemy błędne wybory. Ale dobra, to spróbujmy jednak się zdecydować na to, że podejmujemy wyzwanie. No i dobra, pierwszy ekran, jesteśmy gdzieś na drodze. Stoisz przy polnej drodze, ślady BMW wiodą w kierunku miasteczka. W pobliżu leży pijany konserwator linii telefonicznych i jego rower. W polu widać traktor. No jak widzicie, mamy kilka opcji, które możemy wybrać. Możemy zabrać rower, nadużyć władzy, rekwirując traktor, połączyć się z kimś w miasteczku przy pomocy słuchawki z tarczą zwisającą ze słupa, iść pieszo do miasteczka albo czekać na okazję. No to najpierw spróbujmy się połączyć z kimś z miasteczka. Po co mamy iść, jak możemy zadzwonić? Pijany konserwator źle złączył kable i pod 07 stale odzywa się Gminna Biblioteka Publiczna. Po kolejnym telefonie pod ten numer bibliotekarka odsyła cię do wszystkich diabłów i odkłada słuchawkę. Dobra, więc dzwonić sobie nie podzwonimy. No to co możemy zrobić jeszcze? No, moglibyśmy zabrać rower. Co prawda to tak w majestacie prawa za bardzo nie jest, ale spróbujmy zabrać rower. No, nie ujechałeś daleko. Rower nie ma hamulców i powietrza w przedniej oponie. Wpadłeś na drzewo, rozbijając rower, doznając obrażeń ogólnych. No i co możemy robić? Czekać na pomoc, iść pieszo, zrezygnować z pościgu.
I wrócić na obiad, nie? No to jakbyśmy wrócili na obiad, to znowu mamy ten ekran co przed chwilą. No to a zobaczmy, co by było, jakbyśmy zaczekali na pomoc. Dogania cię otrzeźwiały konserwator i dokonawszy znacznej zniewagi cielesnej na tobie za zawłaszczenie i zniszczenie roweru. I dokonuje. Dobra. No to pobił nas. Litościwy ksiądz odwozi cię z ręką do szpitala, gdzie pozostajesz 2 tygodnie. Aferzysta znika bez śladów. Czasy też diabli wzięli. Dobra. To nie jest właściwa droga. W takim razie nie ma na co czekać, trzeba działać. Dobra. To idziemy jeszcze raz. Dobrze. Podejmujemy wyzwanie. Nie kradniemy roweru, bo daleko nie ujedziemy, nie dzwonimy. Raczej zabieranie traktora chyba też nie ma sensu. Możemy czekać na okazję, możemy iść pieszo. No, chodźmy pieszo może. Zdecydowanym krokiem wkraczasz na leśną ścieżkę, pogwizdując w rytm marszu. Czujesz jednak narastające zmęczenie, a tymczasem zapada zmrok. Idziesz na nosa, starając się trzymać kierunek w lewo, w prawo, naprzód, aby dalej. No i to tak trochę teraz nie wiemy. Dobrze, pójdźmy, nie wiem, w lewo na przykład. Błądzisz całą noc w ciemnościach, aby rano stwierdzić, że... No i że jesteśmy <laughs> dalej w tym samym miejscu. No to dobra. To spróbujmy... Co? Spróbujmy z okazją. Nadjeżdża syrena z księdzem za kierownicą. Prosisz o to, żeby cię podwieźć do dworca. Proponujesz pogoń za BMW. No pogoń za BMW chyba nie ma sensu. Podwieźć do dworca. Na dworcu brak czytelnego rozkładu jazdy. Od oczekujących obywateli dowiadujesz się, że jedyny autobus do Tucholi odjechał pół godziny temu oraz że prawie codziennie przyjeżdża tu żuk z GS w Rudzkim Moście koło Tucholi. Czekać na żuka, iść na rynek. A spróbujmy z żukiem, chociaż czuję, że to nie ta droga. Szczęście ci sprzyjało. Właśnie przy PKS zatrzymuje się żuk z GS w Rudzkim Moście. Kierowca zgadza się cię podwieźć. Podwieźć cię tam, oczywiście nie za darmo. Po drodze uświadamiasz sobie, że nie masz dość pieniędzy. Proponujesz kierowcy, że oddasz mu plakietkę DWP klawisz. Dobra, kierowca bez słowa zatrzymuje wóz, wyprasza cię gestem ogólnie uznanym za obraźliwy i odjeżdża. Czujesz się oburzony i wściekły, ale przede wszystkim bardzo głodny. Przy upadku gubisz plakietkę DWP klawisz. Stoisz na skraju lasu przy szosie. Możesz pójść na jagody, iść do bufetu albo cierpliwie czekać. No jak jesteśmy głodni, to chodzimy do bufetu.
Po przejściu zarośniętą ścieżką stwierdzasz, że bufet jest od frontu zabity na głucho, a od tyłu rozebrano całą ścianę. A wnętrze służy celom wręcz odmiennym niż konsumpcja. Wracasz na szosę, idziesz leśną ścieżką. A chodźmy leśną ścieżką. Po nużącym marszu dotarłeś do FWP Klawisz. Masz dość przygód. Dobra, aferzysta zwiewa i znowu żeśmy nic nie uzyskali. Dobra, no to musimy wybrać inną drogę. Gramy od początku. No to co tu zrobić? Dobra. Idziemy na piechotę. Zapada zmrok. W lewo nam nie poszło. Chodźmy w prawo. Prawo. Dalej błądzimy całą noc. No dobra, ale mamy jakiś postęp. Rano się dowiadujemy, znaczy dochodzimy do rynku, stoisz na rynku. Na drzwiach komendy MO kartka, przepraszam, jesteśmy w komendzie wojewódzkiej na szkoleniu na temat zawsze czujni. Od małego chłopca dowiadujesz się, że BMW pojechało w kierunku Tucholi. Możemy wziąć taksi, wynająć rączego rumaka, podejść do kiosku, spróbować zadzwonić. Spróbujmy zadzwonić, chociaż coś czuję, że z tym dzwonieniem to nam nie wyjdzie, bo już raz próbowaliśmy. Co prawda z innego miejsca, no tak, ale ten pijany konserwator źle połączył kable i chyba wszystkie telefony łączone są do biblioteki, więc nie. W takim razie co, wziąć taksi? No spróbujmy chociaż. Na postoju jedna taksówka, ale bez kierowcy. Gdy wreszcie odnajdujesz go w piwiarni i decydujesz się zamówić kurs, mimo że jest w stanie wskazującym na spożycie alkoholu, to on odmawia z powodu wyczerpania limitu paliwa na ten kwartał. No dobra, czyli taksówka to ślepa droga. Rumaka może sobie darujemy. Spróbujmy kioska. W kiosku możesz kupić. No właśnie, tygodnik Veto. No, to brzmi jak jakaś antysystemowa prasa. Krem Old Spice. Plastikowy pistolet na wodę. Plan Szczecina. No dobra, spróbujmy z pistoletem na wodę, bo jesteśmy nieuzbrojeni, w końcu jesteśmy na urlopie, no ale z pistoletem na wodę? Albo dobra, spróbujmy ten tygodnik Veto. Kupiłeś tygodnik Veto. Od gadatliwej kioskarki dowiadujesz się przy okazji, że kierowca BMW zamierza zatrzymać się na nocleg w Rudzkim Moście. Radzi ci ona iść na PKS. No ale na PKS już byliśmy, wiemy co to znaczy. Spróbujmy w takim razie autostopu.
Znajdujesz się przy szosie, zatrzymujesz auta. Jakieś zatrzyma się, jeśli pokażesz właściwą kombinację dwóch spośród trzech palców. Kciuka wskazującego i środkowego. No dobra, powiedzmy, że ja już wiem, które trzeba wskazać, a więc to musi być wskazujący i środkowy. Dobra. Zatrzymuje się stary przedwojenny polski Fiat 508 załadowany po dach jakimiś paczkami. Podczas jazdy możesz milczeć zamyślony albo odpowiadać z ożywieniem o swojej misji. No, skoro to jest tajna misja, to raczej chyba nie powinniśmy gadać, ale z ciekawości spróbujmy pogadać. Kierowca bez słowa zatrzymuje wóz, wyprasza cię gestem ogólnie uznanym za obraźliwy. No to czyli przy upadku gubisz tygodnik weto, czyli to jest podobnie jak z tym żukiem, więc raczej to nam nie pójdzie. Możesz pójść na jagody. Dobra, idziemy na jagody. Wybieramy te najlepsze. Krzywię się. Może się skrzywię. Zagłębiasz się w las. W pewnej chwili dostrzegasz w krzakach aferzystę krzątającego się przy BMW i dziwnym, sapiącym aparacie. Wokół kolorowe przedmioty przypominające gazowe butle turystyczne. A, widzicie? Od krzywienia się na jagodach znaleźliśmy aferzystę. Biegniesz po pomoc, wycofujesz się chyłkiem, zastygasz i myślisz, ściskając mocno w garści plakietkę DWP klawisz, wypadasz z krzaków z okrzykiem: mam cię, obywatelu aferzysto. No dobra, łapiemy, jak łapiemy, to łapiemy. Co prawda nie mamy bardzo silnych argumentów, ale spróbujmy. Z czym do gościa? Z patykiem to gęsi pasać, poruczniku toporny. Aferzysta, rycząc ze śmiechu, zwija aparaturę i bezczelnie oddala się w nieznanym kierunku. Dobra, gonimy go. Padłeś w stary okop, złamałeś kilka żeber oraz nogę, odnajdują cię dzieci zbierające jagody. No i dobra, też chyba nie poszło. Lądujesz w szpitalu na dłuższy czas, aferzysta znika w dali wraz z aferą i tajemnicą. Wspaniałe czas, w czasy też diabli wzięli. A było odpoczywać. Dobra, nie dostajemy też oczywiście awansu. No dobra, słuchajcie, zróbmy jeszcze jedno podejście. Może już to ostateczne. Bo sama gra, no, jest taka na 3 minuty dosłownie. Jeżeli wiemy, co robić, a powinniśmy robić rzeczy mało prawdopodobne. Dobra. Idziemy pieszo. Zapada zmrok.
Idziemy... No właśnie, gdzie tu mieliśmy iść? Idźmy w prawo. Bo wtedy dochodzimy do rynku. Dobra. Tutaj taksi nam nie wyjdzie. Runczego rumaka nie będziemy mieli. Kiosk. To jest właściwe miejsce. Tygodnik, weto, pistolet na wodę. No i właśnie, co byście kupili, jakbyście gonili aferzystę? Tak? No plan Szczecina oczywiście, no nie? Dobra, więc kupujemy plan Szczecina. Dobra, przy okazji dowiadujemy się, że kierowca BMW zamierza zatrzymać się w Rudzkim Moście, to wszystko wiemy. Możemy iść na PKS, ale wiemy, że PKS-u nie ma, tylko jedzie ten żółk, a nie mamy pieniędzy, więc idziemy na autostopa. Musimy wskazać odpowiednie palce, czyli wskazujący i środkowy. Przyjeżdża Fiat 500, wiemy już, że nie gadamy. Kierowca bez... O, no widzicie, mówię, że wiemy, że nie gadamy, natomiast ja jednak sobie pogadałem. Dobra, więc albo trzeba zacząć od nowa. O, patrzcie, zawozi nas do ośrodka, no i dobra, tracimy tylko jeden obiad, ale też nie tędy droga. Więc tam jednak zdecydowanie nie gadamy. Dobra, podejmujemy jeszcze jedną próbę. Widzicie, nawet jak chciałem przejść, to nie mogę. <laughs> Bo coś pokręciłem. Dobra. Ruszamy. Idziemy na nogach. Zapada zmrok. Skręcamy w prawo, żeby po całonocnym błądzeniu dotrzeć na rynek. Idziemy do kiosku. Kupujemy plan Szczecina. Idziemy złapać okazję na szosę. Używamy wskazującego i środkowego. Jedziemy w milczeniu. Stoisz przed ośrodkiem sportu, turystyki i prokreacji w Rudzkim Moście. Prokreacji, słuchajcie. Możesz iść do tak zwanej restauracji, wejść na teren ośrodka, iść na daleki spacer przez las. No co robimy? Idziemy na spacer, słuchajcie. Zagłębiamy się w las. No tu też nam się już raz udało trafić, choć w inny sposób. W pewnej chwili dostrzegasz w krzakach aferzystę krzątającego się przy BMW i dziwnym sapiącym aparacie. Wokół kolorowe przedmioty przypominające gazowe butle turystyczne, to już wiemy. No i teraz robimy dokładnie to samo co przedtem, ale dla odmiany zamiast tą plakietką dysponujemy planem Szczecina.
No i dobra, aferzysta widzi plan Szczecina i dochodzi do wniosku, że odkryłeś jego punkt przerzutowy w tym mieście. Załamany twoim geniuszem rezygnuje z oporu wobec władzy, pakujesz go do BMW i zawozisz wprost na naradę w Komendzie Wojewódzkiej MO. Wygrałeś! Dzięki błyskotliwej inteligencji i właściwemu wyszkoleniu bezbłędnie wywnioskowałeś, że aferzysta napełnia butle turystyczne resztkami świeżego powietrza z pól i lasów swojej ludowej ojczyzny, aby sprzedawać je za twarde dewizy mieszkańcom miast zachodniej Europy, dławiącym się w oparach gnijącego kapitalizmu. Na dodatek czyni to ze szkodą dla skarbu państwa, bez cła i podatków. Za schwytanie aferzysty otrzymujesz awans na kapitana oraz dożywotnio bezpłatne coroczne wczasy FWP Klawisz. Koniec gry, słuchajcie. Dobra, więc fabuła jak fabuła, nie ma zbyt wielu dróg, nawet nie wiedząc jak iść, no to pewnie jest to zabawa góra na, nie wiem, pół godziny do godziny, jakbyśmy to próbowali wszystko po kolei. Natomiast no, mamy ładne rysunki, całkiem ładnie to jest zrobione, ciekawa muzyczka. No, ta wersja jest ładna po prostu, tak? Ta wersja oryginalna ze Spectruma, no to mówię, taka dość okrutna. Może bym ją nawet kiedyś odpalił, co ciekawe, na kanale, tak się teraz nad tym zastanawiam. Natomiast no, fajna, fajna gra, fajna tekstówka po polsku na Atari, więc na pewno warto zagrać. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. No i może jeszcze coś na tym Atari sobie pogramy. Do zobaczenia.